Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry.
Panie Krzysztofie, witamy serdecznie.
Ja nie Krzysztof, ja brat Krzysztofa.
Nie. Jest pan Krzysztof?
Jest.
Można na sekundkę? Nie.
Proszę.
Ale super. Witamy serdecznie. No, Białystok słynie z gości.
Dobra.
Oto mój brat Bogumił,
Tu brat Bogumił, odzyskany też był, prawda, był,
odzyskany w zakładzie psychiatrycznym w Choroszczy, ale
Choroszczy był.
o, witam, witam, gratuluję.
wyszedł, ale wyszedł z Choroszczy, wyciągnął,
Leki dajesz, wszystko w porządku, tak.
tak, leki przyjmuje na kontrol.
I najlepiej gdzie? W domu. W domu.
Wypowiedz się, braciszku, trochę
Tu najlepiej w domu być, tutaj.
do kamery, powiedz parę słów.
Tylko w domu być najlepiej tu, z bratem moim i matką.
Dokładnie.
I mnie podali raz, już mam wyrok 600 zł, 50 zł i 60 zł za bezpodstawnie wezwanie radiowozu. Więc pytam komendanta wojewódzkiej policji w Białymstoku i ministra spraw wewnętrznych i administracji w Warszawie, dlaczego tak w Białymstoku policja działa? Dlaczego nie łapie przestępców? Dlaczego przestępcy mają większe prawo niż właściciel posesji? Ja i moja matka w nocy nie możemy spać. Musimy siedzieć do godziny pierwszej, drugiej w nocy i pilnować koło bramki. I brat pierwszej grupy. Dlaczego tak się dzieje, nie wiem, proszę Państwa. Chyba mnie chcą zniszczyć, zgładzić. Ale proszę Państwa, ja wybieram się zaraz na komendę, tutaj na swój komisariat z matką i będę zdawać sprawozdanie, dlaczego, i będę prosić komendanta swego trzeciego komisariatu, żeby naprawdę przyjechał i sprawdził i postawił wniosek kategorycznie, żeby przyjechał i sprawdził.
Pojedziesz?
Bo to tak żyć nie może, żeby...
Czy to są jacyś fani? Może?
Nie wiem, czy to...
Polityczni, czy
Może polityczni fani,
zwykłe bandyctwo? Pospolite bandyctwo.
to są pospolite bandyctwo, chuligani i tak dalej.
I cały czas rzucają, bo to już nie pierwszy raz, ja myślę.
To już nie pierwszy raz, za życia ojca tak było, bo bez przerwy tylko brat i ja wynosimy od ulicy kamienie.
Tak?
Bez przerwy. Tylko brat zbiera szkła i jest proces w sądzie rejonowym, grodzkim się toczy się.
I jest proces, tak? Proces się toczy. Aha.
Mnie policja podała bezpodstawnie, że ja bezpodstawnie zrywam radiowóz. Dlaczego tak się dzieje się? Dlaczego tak to jest?
Aha.
To ja nie wiem. Policji. Będę dzwonić do Warszawy, do ministra spraw wewnętrznych, będę apelować, pismo pisać wszędzie, żeby naprawdę z tym skończyć. Z tym skończyć jak najszybciej, jak najprędzej, żeby to się zakończyło się. Bo dość tego bandyctwa w Polsce.